Każdy potrzebuje chwili dla siebie. Ciszy, spokoju, własnej przestrzeni. Czasu do zadawania sobie pytań i szukania odpowiedzi. Gdy byłem dzieckiem, takie właśnie chwile odnajdywałem, gdy siadałem z ołówkiem w ręku nad pustą kartką. Kochałem to. Robiłem to, gdy chciałem uciec na chwilę. Gdy byłem szczęśliwy, gdy byłem smutny, o różnych porach. Czułem, że jest w tym coś magicznego. Nie potrafiłem tego nazwać. Wiedziałem, że jest to ważne. Nic nie było mi w stanie tego zastąpić. Lubiłem to do tego stopnia, że rzutowało to na rzeczach, które inni uważali za ważniejsze i że to im powinienem poświęcić więcej uwagi. Czas, który poświęciłem na nauczenie się czegoś, co kompletnie mnie nie interesowało, już nigdy nie wróci. Dotarło do mnie, że mój cel może być niezrozumiały. Odchodząc od kartki, czułem, że zostawiłem w domu coś ważnego. Coś istotnego. Z czasem pokus było coraz więcej. Ekipa czekała pod blokiem, a wraz z nią niezliczone przygody. Szliśmy daleko w miejsca, gdzie nikogo nie mogliśmy spotkać. Ludzie tam nie chodzili, bo nie widzieli sensu tej drogi. My go widzieliśmy. Poszedłem do szkoły plastycznej. Nie znałem tam nikogo. Kumple wybrali inne szkoły, ja się tym nie kierowałem. W tym, co robię, chciałem być najlepszy, jak tylko się da. Szybko stworzyło się hermetyczne grono przyjaciół, z którymi ostro, ale zdrowo rywalizowaliśmy. 80% wszystkich prac robiliśmy poza uczelnią. Zasypialiśmy z tymi myślami. Rozmawialiśmy o tym praktycznie każdego wieczoru. Kocham rysować. Ponad wszystko. Ludziom się to podoba, więc będę ich tymi rysunkami obdarowywał. Ale na skórze.